Tak, wygrałem!
Nie, przegrałem. Hmm.
Jaką grę chcesz grać potem?
Hmm. Pac-Man?
Świetny pomysł.
No dobra, robimy to. No dawaj, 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 dalej.
Zjadłbyś coś?
No dobra, chodźmy. Będę pierwszy, pierwszy, pierwszy.
Ja, ja pierwszy, pierwszy, pierwszy! Wsypuj, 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 wsypuj!
No dobrze. Dobra, Jason, spróbujmy.
Dobra, wracamy.
Dobra. E, fajnie. Gramy. Chwila. Co z tym T V?
Nie wiem.
Co to za dźwięk za nami?
Pac-Man!
Pac-Man! A, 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 a,
A!
Gdzie idziemy?
Na górę!
Dobra.
A! O, szybko, szybko!
U ukryj się.
Co robimy, Alex?
Mm, brońmy się.
Tak, wiem jak.
Dobra. Dawaj, Jason.
A, a.
Skończę go. Jason, wykończ go.
A, a, a.
Dobrze. Piąteczka. Idzie, idzie.
Kolejni!
No.
Dam sobie z tobą radę! A, a, a. A. Tak jest! O nie, kolejni!
A, o, jestem zmęczony.
Ja też! Nie ma czasu na zmęczenie!
A!
A. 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 A.
Dobra, co robimy?
To!
Bańki? Ale co z tym? O!
Papa!
Daj im spróbować.
Pa, pa!
Pa.
Bye bye.
Dobra, chodźmy. Ha, o, o, o.
Alex, która godzina? Czas na lawę!
Czas na lawę! Super. Do dzieła, Jason.
Ha, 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 ha!
Ha, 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 ha.
Pa, pa!
E, z nogi. Jason, jeszcze jeden.
Załatw go!
Ty go załatw.
Ty go załatw!
Ty go załatw.
Ty go!
Dobra, dobra, razem. Raz, dwa, trzy. A!
Piąteczka! Alex, chcesz zagrać Pac-Mana?
Myślę, że teraz wyścigi.
No okej. Basen!
Tak?
Mogę wejść na basen?
Tak możesz.
Dobra.
Tak. Każdy musi przestrzegać zasad na basenie. Hmm.
Czas wskoczyć!
Ha! Przestań.
Co nie?
Gdzie twoje stroje?
Mm, nie mam na sobie stroju.
Nie ma stroju kąpielowego, nie ma basenu. Hmm.
Dobra, włożę go.
Dobra.
Jestem gotowy. Tak, czas wskoczyć do basenu. Piękny basen.
Co? Stój.
Co?
Nie ma w butach do basenu.
Przepraszam, zdejmę je.
Na zewnątrz. W moim basenie nie można nosić butów. Hmm.
Dobra.
Potrzebujemy bezpieczeństwa. Hmm.
Patrz, mam psa. Kocham psy.
Nie, zwierzęta są zakazane na basenie. Uwielbiam psy, ale nie mogą wejść na basen. Nie można. Sorry, psie. Sorki.
Zabiorę go do domu, sorki. Idziemy. Hurra, nareszcie mogę pływać.
Co się dzieje? Sprawdzę.
Trzy, dwa, jeden.
Cześć, czekaj.
Co tam?
No chyba zapominasz o czymś. Co to może być?
Hmm, hmm.
Ręcznik!
Ręcznik.
Potrzebujesz ręcznika na basenie.
Zapomniałem, zaraz go znajdę.
Dobra, bez ręcznika nie ma wchodzenia do wody. Hmm.
Dobra, mam ręcznik. Mogę teraz pływać?
Tak.
Na, nareszcie mogę pływać. Zanurzę się tu. Trzy, dwa.
Eee, stój, stój, stój.
No co?
Mm, nurkować?
Tak.
Bez okularów pływackich nie wolno.
O, zapomniałem.
Nie ma problemu, idź po nie.
Ogarnę.
Dobrze, bezpiecznie. Hmm.
Mam okulary i jestem gotowy. Chwila, mam, mam pomysł. Ratownik mi podał tyle zasad, więc zrobię sobie żarcik. Go.
Co? To krokodyl! Krokodyl! Aaaa! Boję się krokodyli. Jason, J Aaaa, pomocy!
Ha, ha, ha!
Krokodyl! A, to chwila, to podróbka. O, nie ma żadnego krokodyla. A, trzeba zatrzymać.
Ha, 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 ha! Niezły żarcik.
Jasonie?
Tak.
Czy ty miałeś tego krokodyla?
Nie, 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 nie.
A, to był fajny żart!
Ha, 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 wiem, tak. Trzy, dwa, jeden. Chwila. Basen jest brudny.
O, sorry, Jason, zaraz go wyczyszczę.
Dziękuję.
Dobrze, dobrze. No, sprzątam, sprzątam. Okej, basen jest już czysty.
Dziękuję, ratowniku.
Dobrze, Jason, czas popływać. Jesteś gotowy? Jesteś?
Tak, pewnie.
Chodźmy. Raz, dwa, no dalej, Jason, wsiadamy. No, następnego razu, papa. Pa.